Świętemu się laska zepsuła. Naprawdę.
Czekaj, bierzemy teraz tamte.
Uwaga.
Czekajcie.
O.
Ale już naprawiona.
Eee.
To takie trochę kulisy, kulisy.
Będzie. Będzie. Ty Tomek, jaki worek sobie zorganizowałem. Taki profesjonalny.
No zarobisty.
To jakbyś
No.
No cukierki prawie będzie.
chodził po... Nie, to tak jakbyś chodził po składce.
Nie no, może starczy.
Firma przyjęta działu ekologiczno-położniczego.
No.
Do przodu.
Tak. Tutaj w niskich progach.
Zapukamy, zrobimy.
Dać wszystkim.
Ho, ho, ho.
Nie, dziękujemy, naprawdę dziękujemy.
Głowa.
Pochwalamy?
Dzień dobry. Dzień dobry, witamy, witamy, witamy panią koordynator.
Jakieś grzeczne dzieci mamy.
Tak,
Najważniejsze jest Mikołaj i zawartość jego wora.
worka.
O, ho, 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 ho.
Zapraszam. Ho, ho, ho.
No kogo my tu mamy?
Są dzieci, hej! Hej!
Dzień dobry.
Cześć! Cześć, znasz tego pana?
Cześć.
Dzień dobry.
Znasz mnie?
Zna?
Dopiero dwa lata i pięć
O, ale on jest taki już wie, no pierwszy Mikołaj.
Fajny.
Może Mikołaj sobie usiądzie?
Pierwszy Mikołaj, ale od razu jaki?
Może sobie usiądę. Może sobie usiądę, usiądę sobie tutaj.
Może żeby na kolana, powiedz czy już taka, wiesz.
Chodź, chodź, siadaj tu, siadaj. O, jaka fajna dziewczyna.
Jaka grzeczna, jaka fajna, poczęstuj.
Grzeczna Mikołaju, teraz niebezpiecznie Dobrze, dzieci na kolanach trzymać.
Tak.
No, ja mam klej.
Mo możemy to
Tutaj taki proszę, proszę.
Bliżej worek damy. Daj tam, żeby Mikołaj siadł i sięgnął do worka.
O, tak, tak.
Mikołaj, coś dla dziewczynki, proszę bardzo.
Proszę, tutaj dla dziewczynki wylosujemy, wylosujemy dla dziewczynki. Takie wylosujemy dla dziewczynki.
Ale, ale Mikołaju, jeszcze tam
To co się podoba.
Jeszcze grzewny.
grzebnij coś głębiej. Tam dla dziewczynki będzie coś, no.
No pomóż, pomóż mi chłopca. O!
O!
O, i takie dla dziewczynki, proszę.
Które?
I proszę to.
Spokojnie, są tutaj No pięknie, musiałaś być bardzo grzeczna, że cię tak Mikołaj ładnie, wiesz.
Ciach. Dziękuję. O, no. Cześć stary, żółwik. Żółwik. Co u ciebie, dobrze? Fajnie. Dla ciebie też tutaj.
Usiądziesz Mikołajowi na kolanie?
Chodź, siadaj tutaj, stary.
Ale cukierki.
Siądź.
No. Dobra? Fajnie?
Tutaj dla chłopca coś też, też coś będzie.
Dla chłopaka tutaj też mamy dla chłopaka.
Tak.
O.
I coś dla chłopca.
I coś dla chłopca jeszcze nie, to nie dla chłopca.
Dzień
O.
Cześć kolego, cześć. Pa, pa.
O, dobra.
O masz.
Mówię wam,
Mikołaj przodem.
Tak, tak.
naprawdę powiadam wam, idziemy na prawo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tam idziemy.
Tak, tak, tak. Ale już otwarte nawet.
Bo ja tu jeżdżę przez dwa lata.
Ale to nie, to jeszcze innego.
Na sto procent, bo ja stadionu.
Lampa Dzień dobry, dzień dobry.
Tu się drzwi same otwierają.
Dzień dobry. Mikołaj idzie do dzieci.
Święciaczków.
Dzień dobry, witamy, witamy.
Święciaczków szukamy. Grzecznych.
Ja jestem grzeczna.
No, to, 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 to proszę bardzo, grzecznie, proszę, proszę poczęstować, proszę
No
Dzień dobry.
bardzo.
Grzeczne dzieci tutaj są? Grzeczne są dzieci? Ojej, ojej.
Co?
Spoko.
Tu masz paczki, u mnie zostały same...
Przyszedłem tu, bo słyszałem, że dzieci grzeczne były. To ja coś dla grzecznego dziecka tu zamieszam. Uwaga, mieszam, losuję. I dla grzecznego chłopaka coś takiego tu przyniosłem. Proszę. Grzeczna?
Tak.
Tak? To jak grzeczna, przytrzymaj mi tu pastorał, bo to jest mój poważna sprawa. Czekaj, tu muszę się jakoś... Idzie tutaj coś dla dziewczynki.
Poważnie.
Dla dziewczynki, o! Taką mamy tutaj takie coś dla dziewczynki.
I tu coś jeszcze dla dziewczynki.
Znaleźliśmy. Ja myślę, że dla dziewczynki takie, o!
O, przytulanka.
O, o,
Taka przytulanka, żeby sama nie była. Tak? Dobrze będzie?
Zimowa.
No. Fajnie. To jeszcze, wiesz co? To jeszcze wylosuję ci tu może lizaczka.
Cały personel pojechał. Dziewczyny przyjechały na kładach, ale nie zdążyli jeździć, bo to już idzie.
Proszę. Proszę cię bardzo wylosować. Proszę bardzo, tutaj.
Dobra, idziemy, idziemy.
To dziewczynce jest troszkę ciężko, ale będzie zdrowa w tym roku, taki mam przeciek.
Ale jest mało.
Będzie zdrowa. Wszyscy będą zdrowi. Ty też będziesz zdrowa. Proszę, cukiereczka.
Dziękuję, święty Mikołaju.
A już tam jeszcze, tam też jeszcze idę.
Pan mógł uważać, bo może się zahaczyć na żołądka.
Też jeszcze tu idę, no takie sprzęty mam. Z racji urzędu. Proszę sobie wylosować tu jakiegoś coś na, na osłodę.
Kapitalny jest, nie?
Proszę bardzo. Cześć.
Pani Zosi Ropieckiej.
Święty Mikołaj jestem. A ty? Krzysiek, no to Krzysiek, grzeczny byłeś? Grzeczny byłeś? Grzeczny był Krzysiek?
Po operacji jest Krzysiu. Krzysiu jest po operacji dzisiaj.
No. Tak?
Tak.
I w takiej dobrej formie, to dobry chłopak jest twardy.
To porządny oddział.
Twardziel jesteś. Fajnie.
Porządny oddział.
No to dla mamy, dla takich kurde tutaj twardych gości.
Pewnie.
Oj, ten elf coś mi tam musi zamieszać.
Pani Zosia.
Pani Zosia, widzę, lizaczek jest.
Musi być grzeczna. No oczywiście.
Lizaczek jest. To jest taka specjalna czekoladka.
Porządny, nie?
Dla tych najlepszych taki taka czekoladeczka, proszę.
Czego jak czego, ale wzrostu Bozia nie poskąpiła
Idziemy dalej, święty Mikołaju.
Idziemy dalej.
Mikołajowi.
Chodźmy dalej.
Dzidziuś. Wstajemy. Wstajemy. No ktoś w inny dzień. Coś się nocy robiło.
Mało.
Hopie, też się spało. Wiesz co? Chyba coś innego robiłeś. Mam takie wrażenie.
Ale chyba mówią, że porządny chłop jesteś, grzeczny.
Porządny bardzo.
Eee, taki...
Jaki biedny, dwie ręce.
Żebyś w zasadzie nie wiem, jak będziesz odbijał te cukierki.
Dam radę jakoś.
To zróbmy tak. Ponieważ masz tak tutaj to do takich finezyjnych prac, finezyjnych prac, dam ci takiego.
Jaka paczka.
Jak odwiniesz, to znaczy, że jesteś zdrowy.
Dobra.
Proszę cię bardzo. Jest weteran?
A,
No, no z taką nogą, no to weteran, chłopie, coś ty robił.
Chciałem nauczyć się latać, chciałem, kurwa, chciałem do Mikołaja, kurwa, lecieć, kurwa.
Nie wstydź się, nie, nie wstydź się, no chłopie.
I tak.
Pisał już dawno list do Mikołaja.
Dobra, dobra, dobra chłopie, masz to na osłodę. Masz to na osłodę.
Dziękuję, kurwa.
Tu jeszcze ci tutaj dorzucę. Trzymaj się.
Cukiereczki, no, no, no.
Proszę mi zdrowie się trzymać.
A reszta? Chociaż po cukiereczku. Do zabiegu na jutro.
Dajemy tutaj po cukiereczku, żeby, żeby dużym chłopcom, dużym chłopcom, wiesz stary, żeby dobrze było.
Po jednym.
Żeby było dobrze. Chłopie, nie wiem co ty tu robisz, ty powinieneś być gdzie indziej teraz. Mam taki przeciąg, chłopie, spadaj stąd, szybko.
Dzisiaj może zjeść, bo jutro nie. Tutaj ten powinien być Mikołajem.
Proszę.
Tak. Tak.
Ja bym tu z dziewczynami został.
Dziękuję. Dziękujemy.